Elo, tutaj Amus zero jeden i witam was w odcinku Minecraftowym, czwarta część, let's go, idziemy z tym koksem, będziemy dalej nagrywać. Dobra, dzisiaj sobie będziemy grać w Assassin tryb. Tak, znowu będziemy, bo lubię w sumie ten tryb. Um, Murder Mystery i robimy jak byłoby najlepiej. To jest taki fajny tryb, bo jest jak ten, tylko nie masz swojego skina i po prostu jesteś ciągle mordercą. Jezus, mój fotel się zepsuł i jakby jak siadam na nim, to się opuszcza, jak wstaję, to wstaję. Ten, to, kamera. Hi Ben! Guys, do you like? I dobra, wreszcie zaczynamy. Co jest? Mo o, to jest Stefan. Jezu, co jest z tym krzesłem? Nie tak. O. Dobra. To jest... I jest... O jest, to za... Jest! Let's go! Zabiłem swój brosyg. Nieważne. E, dobra. Już tak pięknie. Jezus Maria, co jest z tym krzesłem nie tak? Dobra. Dobra. Robimy następną grę. Jestem jedyny na tym serwerze. Co tak zacina w serwerze? Hmm. Wiecie co? Pograjmy sobie w... Jezu, co jest z tym krzesłem? O Jezu! Dobra. <clears throat> Gramy w Bed Wars. I gramy w solo. Tak, w solo będziemy dzisiaj grać. I spróbujemy przegrać. Nie, <laughs> nie no dobra. Spróbujemy wygrać w sumie. Dobra. Czekamy, czekamy. What the hell? Czekamy, czekamy. Szkoda, że tutaj nie można latać. Czy to jest wiadro? To jest pasek Mikołaja. Dobra, czekamy. Ninja go! Dobra. Czekamy, czekamy, czekamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
<coughs> Przepraszam. No jest. Czekamy. Jest fajne, że jak jesteś na solo, to jest, dostajesz więcej wełn, e, pieniędzy jakby. Za komunię. Tu, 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 para, para, pa, pa. Nie, dobra, nie za komunię. Mamy a no co jest? <laughs> Ledwo zacząłem grę. On już się budu budował w sumie, dobra. Eee, przez sto, sto, stop. Jak w G T A. Wiecie co? Ja sobie nie wiem już co co robić. Maga. O nie!
Oh my God!
Okej. Good, good. Good, good. Będę się po prostu bronić po prostu tymi fireballami. Szybciej. O nie! Damn, damn.
Fuck this shit, I'm out.
No i już nie żyję. Co ty robisz? O nie! O nie, coś tam ma w skrzynce. O, jaka fajna miejscówka!
Run.
Zostaw mnie, ty kiciosie! Nie no. O Jezu, nienawidzę takich ludzi. To jeszcze z takimi skinami. Dobra, czekamy. O, Purple Guy! Czekamy i jeszcze, dobra. O, ta sama mapa, fajnie, fajnie. Już wiem, gdzie się kryć. Sweaty.
Otóż nie.
Zaraz, zaraz. No, pewnie zaraz się wyłoni sweat jakiś. Aha, nieważne. Czekaj, co by się stało, jakbym wziął firebola i bym strzelił tam? Jestem bardzo Celny. Napiszcie w komentarzu, że jestem bardzo celny. Po prostu jestem najcelniejszym człowiekiem na świecie.
Otóż nie.
Dobra. Ale pro jest. Nie widzieliście e, takiego dobrego gracza od Jezu, od pandemii. Jakby, no co jest z tym krzesłem nie tak? O, chyba idzie Sweat. Nie. Nie.
Let's go.
Uderzyło. Ale nie, to chyba nie roz... Nie. Co jest z tym krzesłem nie tak? Boże, jak mnie wkurza to krzesło. Czemu go nie widzę? Co on ma coś? Teraz buduję taki... Jakby... Oh my god. No, to nie jest sweat w sumie. Snupsko pewnie jakieś. Ale tutaj mamy sweata, dobra. Jak z jednej strony, to z drugiej strony. Oh my god. Nieważne. Dobra. Obudowane. Dobra. Please, czterdzieści, czterdzieści! Jest pięćdziesiąt nawet.
Oh shit.
Bye bye! Powiedzieć proszę good night! No i dobrze, tak. Boże, jak ja lubię te... O Jezu. Jak ja lubię... Ja lubię fire, firebally. Dobra, odpuścił sobie chyba. Nie, nie odpuścił.
Oh my God!
No odpuść sobie, gówniarzu.
Oh shit. Here we go again.
Oh my god, bro. Bro, what the hell? Man! Man. My god. Czemu? Czemu? <gasps> Czemu? <laughs> Dobra, nie. Już się nikt nie rusza. O nie! Coś z internetem. Zacięło się. God damn. O! <laughs> Skończyło. Świetnie. Jest internet. A. What? Was? Co się stało właśnie? O. Dobra, już żyję. Dobra, pograjmy sobie Champions. We are the champions, my friend. Więc to jest, więc normal bierzemy, nie wiem. Mm. Nie wiem, co to w ogóle jest. I don't know. Nie wiem właśnie w ogóle co wchodzę. Jakiś to wirus może być. No. Ten... Czekamy na rozrywkę, żeby... Czeka... Czekamy dalej. Zobaczcie, to wygląda jak obtłuszczony ekran, co nie? Jak obtłuszczony ekran wygląda. To, to, to takie, wiecie. Tam, widzicie takie? Come on, trzydzieści sekund. Maka. O dziesięć sekund. P P M. P P M. Ty, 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 ty. I gonna have... I... Jezu, co ja robię? Ty, ty, tu, tu, tu. Zbierz zasoby i sprz... Okej. Nie wiem. Będę po prostu zbierać. Dobra.
Czekaj. Zbierz zasoby i sprzęt w celu wyeliminowania, tak, innych graczy. Okej. Nie wiem, co przeczytałem w ogóle, ale P V P jest on. Dobra, czyli źle jest. Uuu. I gonna pen. Dobra. Najpierw, bo jest P V P otwarty, więc tak. Bez sensu wiem, że robię, ale zrobię to. Ty, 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 ty. Co to w ogóle ma? Niezniszczalność dziesięć i wydajność trzy, okej. Alright, alright. Nie wiem. Oh my god. Ah! I dead, I dead. I definitely dead. I dead. I dead, I dead, I dead. Woo! Dobra, nie wiem, co to w ogóle było. Ale, o nie, ja nie chcę w to grać. Absolutnie nie chcę w to grać. Chcę wyjść. O, dobra. Dobra. O, T N T Games, może to pograjmy. Um, T N T Run. Dobra. Będziemy biegać.
I'm gonna step on the gas and be
O. Let's go! Co ja zrobiłem? O nie.
Bruh.
O, fajne. O, co ja zrobiłem? No nie, no nie. A i wytłumaczę jedno, że moim
Shut the fuck up.
to nie ma sensu.
You're a fucking cunt.
Ja po nocach siedziałem, żeby testować te gry.
Shut the fuck up.
dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I am pro. O! A! Już, już przegrałem. Już przegram zaraz. Już tak chyba... O nie, backroom. Dobra. Ta, ti, ta, tu, ti, ta. Czekaj, może nie biegajmy. Ja, nie. Tak wygra. Ja tak wygram. Dobra. Ale parkour! O kurde! O kurde fele. Mm, nie mogę użyć, dobra. Muszę teraz myśleć całym mózgiem. Oh my god. Dobra, dajesz, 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 dajesz. Ale za pięć minut będę musiał kończyć nagranie. Ta runda i koniec. O nie! Zepsułem sobie myszkę. No nie. O, dobra. Dobra. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, jedziemy z tym koksem. Oh my god. Dobra. Po co ja to zrobiłem? Nie, nie, nie. Teraz spróbuję to wygrać. Po co się tutaj skacze w ogóle? To jest jak parkour. O. Trzeba tylko po prostu uważać na dziury, bo zginiesz. Tam jest jak, gdzie najmniej dziur jest, to trzeba tam iść. O, było blisko. O, tutaj. O! Okej. Jest taki Fall Guys. Where am I? O, jest fajna miejscówka. O, dobra, wszyscy umierają już.
Ajajaj, no dobra, kurde. Dobra, jeszcze raz gramy. Dobra, dawaj, dawaj, dajesz, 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 dajesz. Trzy, dwa, jeden, H. Żeby tutaj pozostać. Dobra, nieważne, dobra, po prostu idźmy tak. Kurde, co jest z tym krzesłem? We not talk about Bruno. Popro- Nie, naprawdę jestem już. W sumie to jest wszystko dla mnie. A co się stanie, jak będę tak chodzić? Nic się nie stanie, jak będę tak po prostu chodzić. Elo, elo. Serio. Po prostu piękne zakończenie. Dobra, jedziemy dalej. Ostatnia runda. Przyrzekam to. Dajesz, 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 szybko, szybko. Co robi ten przycisk? Dobra, dajesz. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Co? Aha. Dobra. Co tam było? O, C J! Cześć C J. Z G T A San Andreas. Ile, ile tu jest dziur? Gonię, gonię C J-a. Już pogo... No dobra. To byłoby na tyle. Dziękuję ci za oglądanie. Jak się dotrwałeś do tego momentu i obejrzałeś cały filmik prawie. Dziękuję ci za to. Więc tak. Ja się z wami żegnam. Dzisiaj... Nie, dobra, jutro się widzimy. Sorry, że tak krótko nagrywam, ale po prostu dużo mam nauki. Bo oczywiście kart... mam trz-, cztery sprawdziany w następnym tygodniu. Zaległe. Czy nie zaległe? <laughs> Dobra, nieważne. E, no. E, do widzenia. Sayora, sayo, sayonara. Widzimy się jutro. Bye!